W Polsce kropka p l zapraszam na magazyn religijny Wierzę w Boga. W ostatnim czasie opinia publiczna była zbulwersowana yy, działalnością dominikanina Pawła M. Jak się okazało, yy, dopuszczał on się bardzo poważnych nadużyć yy, w pracy duszpasterskiej, nadużyć, związa- nadużyć seksualnych, różnego rodzaju manipulacji, nadużyć religijnych. Yy, Gdy sprawa stała się głośna, prowincjał Dominikanów Paweł Kozacki zdecydował się powołać zewnętrzną komisję osób, które, do, do których nie było podejrzeń o jakiekolwiek związki z Dominikanami, które by, osób, które by mogły cokolwiek tutaj ukryć, wiarygodnych osób, które by zbadały sprawę Pawła M. Taki krok jest bezprecedensowy. Do tej pory w, ko- w polskim kościele no, trudno znaleźć taki, taką sytuację, żeby jakiś podmiot kościelny otworzył swoje archiwa, dokumenty na y, ludzi z zewnątrz, y, aby badali, rozwiązywali, ustalali prawdę. Na czele tej komisji y, stanął redaktor Tomasz Terlikowski i po paru miesiącach prac opublikowała ona y, swój raport y, i o działalności Pawła M., działalności komisji i w ogóle o problemie podchodu, podchodzenia, traktowania nadużyć seksualnych w Kościele w Polsce będę rozmawiał właśnie z redaktorem Tomaszem Terlikowskim, który jest dzisiaj naszym gościem. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam serdecznie. No, pierwsze pytanie, jak doszło do powstania tej komisji, ponieważ fakt jakby jej zaistnienia no jest właśnie, jak wspomniałem, rzeczą bezprecedensową.
Jeżeli chodzi o faktografię, do, nie, do, do tego powołania powstało, doszło w bardzo prosty sposób. Otóż do prokuratury zgłosiła się nowa pokrzywdzona przez Pawła M., to jest siostra zakonna, wykorzystana seksualnie po roku dwa tysiące szesnastym, czyli jej sprawa nie miała przedawnienia. I kiedy prokuratura wkroczyła już do klasztoru, zajęła pewne dokumenty, to Dominikanie i prowincjał zdecydował się tą sprawę wyjaśnić także wewnętrznie, kanonicznie i rzeczywiście złożył propozycję kilku osobom, czy nie zgodziłyby się przewodniczyć tej komisji. Jedną z tych osób byłem ja, zgodziłem się. No i później rzeczywiście już został wydany dekret przez prowincjała Dominikanów za zgodą generała tego zakonu i ja miałem pełną możliwość, pełne prawo um, powołania do komisji osób, które wybrałem. Tak się stało. Kilka dni później otrzymaliśmy wgląd w archiwum tajne i w archiwum jawne dotyczące sprawy Pawła M. No i tak się to historycznie wydarzyło.
A jeśli chodzi o dostęp do osób pokrzywdzonych, czy te osoby się same zgłaszały, czy jakby badaliście tą sprawę na podstawie tych, tych rzeczy, bo te osoby już zgłaszały się wcześniej do prowincjałów i to nawet trzech, zdaje się, czy po prostu na podstawie ich, ich zeznań żeście rozeznawali działalność Pawła M?
Źródła były różne. Pierwszym źródłem były te zeznania, które otrzymał w roku dwutysięcznym ojciec Maciej Zięba. To były zeznania i, i świadectwa złożone na piśmie przez grupę kilku, nawet więcej, prawie ponad dziesięciu osób. Także listy i świadectwa, które przychodziły wcześniej, przed rokiem dwutysięcznym, a także takie, które przychodziły później. I to jest pierwszy typ źródeł. To jest archiwum tajne prowincji Dominikanów. Drugim źródłem są pokrzywdzeni. Część z tych osób to były osoby, które były autorami tych świadectw, które złożyły je już wcześniej, a później przez lata niektóre z nich ponawiały pytanie, dopytywały się o wszystko. No i one się często z nami skontaktowały. Jeszcze inna grupa pokrzywdzonych to były te osoby, które skontaktowały się z Dominikanami, zanim powstała komisja, albo które skontaktowały się już z komisją. I wreszcie szukaliśmy również czasami poprzez osoby, które już u nas i z nami rozmawiały, kolejnych pokrzywdzonych albo kolejnych świadków, bo oczywiście nie wszyscy, z którymi rozmawialiśmy, w taki bezpośredni sposób uważają się za osoby skrzywdzone, więc jeśli chodzi o, o źródła dotyczące pokrzywdzonych czy świadków, to w ten sposób ich szukaliśmy. Plus oczywiście istotnym źródłem naszej wiedzy byli sami Dominikanie, którzy także w dużej grupie na prośbę ojca prowincjała, w zasadzie wszyscy, o których o to poprosiliśmy, z nami rozmawiali. No i wreszcie rozmaite elementy takiego kontaktu, który do nas dochodził od ludzi, którzy chcieli z nami rozmawiać, chcieli się skontaktować i skontaktowali się i one również były wysłuchane.
A czy udało wam się porozmawiać z Pawłem M?
Nie, Paweł M. od pół roku znajduje się w areszcie, w związku z tym takiej możliwości na skutek decyzji prokuratury, ale także dość oczywistej sytuacji, to znaczy w jego najlepszym interesie nie jest rozmawianie z komisją i przyznawanie się do winy, szczególnie, że w listach do prowincjałów kolejnych i do ojca Macieja Zięby i do ojca Krzysztofa Popławskiego, on w gruncie rzeczy do większości z zarzucanych sobie czynów się przyznaje. Mówi zarówno o tym, że rzeczywiście bił pasem dominikańskim niekiedy całe noce. Uważa to za akt religijny związany z normalną religijnością i nic w tym złego nie widzi. Przyznaje się, że odbywał akty seksualne różnego typu, traktuje je wprawdzie jako oczyszczenie i oczyszczające rytuały, ale przyznaje się do tego, że to robił w tych listach. Jedyne, jedyne oskarżenie, które odrzuca, to mówi, ale to nie były gwałty.
No ale doprowadzenie do kogoś do współżycia podstępem albo przemocą psychiczną także według polskiego prawa jest gwałtem. Więc nawet jeśli on nie miał świadomości, że to, co robi, jest gwałtem, to dokładnie nim było. Więc tak naprawdę w dokumentach Dominikanów tajnych, o czym mowa jest w raporcie, jest jego przyznanie się do winy. Znaczy on nigdy wprost nie zaprzeczał temu, co się wydarzyło. Przyznawał się wprawdzie tylko do tego, co już było znane i co było wiedziane, do niczego więcej, ale trudno powiedzieć, żeby on do winy się nie przyznał.
No tu się rodzi mnóstwo pytań. Zacznijmy od y, osób pokrzywdzonych. Znaczy to pierwsze pytanie jest, dlaczego te osoby pokrzywdzone w czasie, kiedy to się działo, bo to się zaczęło, zdaje się, w dziewięćdziesiątym szóstym roku i trwało do niemalże, y, niemalże dziś, no chyba w szesnastym, prawda, to dlaczego te osoby wtedy nie reagowały karnie? To znaczy, no bo rozumiem, że zgłaszały się do przełożonych Pawła M. Ale dlaczego żadna z nich nie poszła, no właśnie, do organów ścigania?
No, powód jest taki. Najpierw się nie zgłosiły dlatego, że były w sekcie. Paweł M. stworzył sektę, o czym zresztą ojciec Paweł Kozacki do ojca Macieja Zięby pisał już w roku dziewięćdziesiątym ósmym, że mamy do czynienia z sektą. Po drugie dlatego, że głęboko wierzyły w to, że Dominikanie i Kościół będzie chciał rozliczyć się z tym sam. Nie chciały atakować i krzywdzić Kościoła. Często się ofiarom i pokrzywdzonym zarzuca, że one chcą atakować Kościół. Otóż nie chciały. One chciały, żeby Kościół to zrobił sam i dwadzieścia lat czekały na to, żeby Kościół zrobił to sam. Zgłaszały się do kolejnych prowincjałów, prosiły o kolejną pomoc, czekały cierpliwie i nic się nie wydarzyło, aż sprawa się przedawniła. Pamiętajmy, także gwałt w polskim prawie się przedawnia. Ale to dzięki ich wytrwałości, i to trzeba zupełnie jasno powiedzieć, ta nowa ofiara, nie, którą, która się ujawniła, to dzięki ich wytrwałości się ujawniła, dzięki zaangażowaniu kilku z pokrzywdzonych, które, no, można powiedzieć, odnalazły tą osobę i doprowadziły do tego, że sprawa, która jest nieprzedawniona, mogła zostać zgłoszona. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz, trzeba pamiętać o tym, że pokrzywdzeni bardzo często stopniowo uświadamiają sobie głębię swojego skrzywdzenia i stopniowo dopiero dochodzą do prawdy o tym, co się, do takiej pełnej świadomości tego, co się wydarzyło. I wreszcie ojciec Maciej Zięba, a kiedy one do niego przyszły porozmawiać, porozmawiać normalnie, jak człowiek z człowiekiem, prosząc o wsparcie, powiedział do nich, nawet nie próbujcie nic z tego robić, z tym robić na zewnątrz. Ja mam prawników, ja mam dziennikarzy, zniszczę was.
No ale pytanie dlaczego? Dlatego, że rozumiemy, że jest jakiś człowiek, no ewidentnie ze spaczoną osobowością, psychiką, prawda, z, pro, z problemami. On Robi sektę wewnątrz zgromadzenia, wewnątrz zakonu. Wszyscy dookoła mniej więcej widzą, że coś jest nie tak, zakonnicy, no bo przecież on to robił na terenie nawet budynków zakonnych, klasztoru. Przeor wie o tym, zresztą ojciec Maciej Zięba wiedział, bo był pierwszy, ale następni ojciec Popławski, ojciec Kozacki, no też się orientowali w całej historii i nadal on był w tym zakonie tak toksyczny i niebezpieczny, i niebezpieczny człowiek.
Trzeba pamiętać, że po roku dwutysięcznym jego działanie już było inne. Po roku dwutysięcznym, czyli po tym zgłoszeniu, ojciec Maciej Zięba wysyła go na roczną pokutę, tak to nazwijmy.
Mhm.
To sprawia wrażenie kary, ale karą kanonicznie nie jest, bo nie przeprowadzono dochodzenia. Gdyby kanonicznie przeprowadzono dochodzenia, to w tym momencie nie byłoby innego wyjścia niż jego wyrzucenie z zakonu i z kapłaństwa.
No tak, ale to wygląda tak, że poza tym człowiekiem, zostawmy go, głównym, głównymi odpowiedzialnymi za to, że ten człowiek mógł robić krzywdę, był, wygląda na to, że przełożony, który miał wszystkie narzędzia do tego, żeby tą sprawę rozwiązać i to skutecznie, pewnie skończyłoby się to wydaleniem. No i dalsi przełożeni, którzy próbowali coś z tym, coś z tym zrobić, ale tak nie do końca. Kto zawinił najbardziej poza samym, poza samym Pawłem M?
No, trzeba powiedzieć, że to pierwszym odpowiedzialnym za to, że się nic nie wydarzyło, jest niestety ojciec Maciej Zięba, bo on nie podjął właściwych procedur. Również jego następcy w mniejszym stopniu, wprowadzani także w błąd przez prawników, nie podejmowali właściwych procedur, chociaż oni włożyli go w ograniczenia. O ile ojciec Maciej Zięba po roku dwutysięcznym pierwszym, czyli po powrocie z pokuty, dopuścił Pawła M. do całej posługi duszpasterskiej, do spowiedzi, do, do kazania, do kierownictwa duchowego, z jednym wyjątkiem, nie pozwolił mu prowadzić grup duszpasterskich, to jego następcy ograniczali czasowo jego możliwości jego działania. No, ale niestety to było czasowe, bo na przykład
Ale, a on mimo to i tak znajdował sposoby, żeby, żeby docierać.
tak, no nie, ale ja mówię czasowe, bo Krzysztof, ojciec Krzysztof Popławski wysłał go jako kapelana do szpitala psychiatrycznego. On jeszcze potem obronił doktorat uznanego dominikańskiego teologa, mimo jakby jednoznacznie odrzucającej jego doktorat recenzji innego dominikanina z Rzymu, który napisał, że to jest bełkot i że to się w ogóle nie nadaje nawet na magisterkę. A mimo wszystko schowano tą recenzję i on doktorat obronił. Więc, no, więc zaniedbania są niewątpliwie po stronie prowincjałów. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, dopóki to nie wyszło, no to zaniedbania są po stronie przeora, przeora we Wrocławiu, który widział, że palono meble na, na dziedzińcu, widział, że kobiety oddawały hołd królewski dominikaninowi, całując go po nogach, i wiedział wiele, widział wiele innych rzeczy, z których nie wyciągnięto wniosków.
A tu się rodzi takie pytanie o Kościół. To w tym przypadku to jest struktura zakonna, ale ona też od, w jakiś sposób też diecezji, w diecezji też są podobne relacje, prawda, może nie tak ścisłe i bezpośrednie. Rodzi się pytanie o funkcjonowanie Kościoła, o kwestię prawdy, o kwestię, prawda, jakiejś dwulicowości, Dlaczego to jest możliwe w Kościele? Co w tym Kościele takim dzieje, że co szwankuje, że może dojść do tak no, drastycznej sytuacji, tak drastycznych zaniedbań, tak drastycznego krycia, yy, prawda? Co jest, jak, jak, jak ten system jest bardzo, musi być patologiczny. Jak pan to ocenia, ten system relacji wewnątrzkościelnych, wewnątrz wspólnot kościelnych?
Znaczy, tutaj w tej sprawie nie, nie zadziałało kilka kwestii. Po pierwsze, wydaje się, że tolerowano sytuację, w której psychomanipulacja była metodą duszpasterską. Ona jest oczywiście skuteczna, bo przyciąga ludzi bardzo często takie manipulowanie, a czasami ludzie wręcz tego oczekują, ale tam, gdzie zaczyna się psychomanipulacja, tam kończy się wolność. A tam, gdzie się kończy wolność, kończy się duszpasterstwo. To trzeba powiedzieć zupełnie jasno. Po drugie, Paweł M. był bardzo skuteczny. Na jego msze święte do Wrocławia ciągnęły tłumy. Wykładowcy, studenci, inteligencja miejscowa, wszyscy go podziwiali. No więc mógł więcej, bo był znany i rozpoznawalny. Po trzecie, to jest sytuacja wewnętrzna w zakonie w tym czasie. Sytuacja bardzo ostrej walki politycznej. Zakon dominikański, pamiętajmy, ma charakter demokratyczny, to znaczy wszystkich przełożonych wybiera się w głosowaniach.
Hmm?
W głosowaniach albo kapituł domowych, albo kapituły ogólnopolskie i w tym czasie władzę przejął i bardzo mocno ją egzekwował ojciec Maciej Zięba z ogromnymi w głowie.
Hmm? W tym momencie, w tym momencie musimy na chwilę przerwać. Wracamy za kilka chwil. Proszę poczekać. Proszę być z nami.